Cześć, z tej strony Nus, witam serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki luźny odcinek, trochę może śmieszny, bo będziemy patrzeć, jak walczę z tulem, jak próbuję upiększyć tą najtańszą dzielnicę Wierzbowej Zatoczki. Ale pomyślałam sobie, że od czegoś trzeba zacząć, potrzebuję czegoś lekkiego, przyjemnego i prostego, że tak powiem, na rozluźnienie, bo nie powiem, stresowało mnie to bardzo, szczególnie nagrywanie dźwięku, zbierałam się do tego bardzo długo. Ale pierwsze koty na płoty, mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Wybaczycie mi wszystkie błędy i potknięcia. Dzisiaj próbowałam zmontować ten filmik chyba pół dnia. Także teraz już jest naprawdę z górki tylko dźwięk i jesteśmy ready. Co chciałam powiedzieć? Chciałam wam powiedzieć, że plan i założenie jest takie, że przerobimy wszystkie światy prędzej czy później, <laughs> bo wiadomo, chwilę to potrwa, trochę tego jest, szczególnie te pierwsze miasta były dość spore, także jest trochę roboty. Myślę, że następnym razem już nie będziemy oglądać, jak przestawiam kwiatki, ustawiam ławeczki, latarnie, bo trochę się to chyba mija z celem. Chyba że macie ochotę oglądać takie filmiki, to dajcie znać. Jedyny problem to przerobiłam już tą dzielnicę handlową w Wierzbowej Zatoczce, także to już niestety mamy za sobą. Nie pomyślałam, żeby to nagrać w ogóle, że to się może przydać, ale rozumiecie, że ja w stresie od kilku dni nagrywania, także wybaczycie mi, mam nadzieję. W każdym razie, tak jak widzicie, tutaj próbuję trochę dostosować to otoczenie, trochę je upiększyć, bo wszyscy wiemy, że jest dosyć pusto w tych pierwszych miastach szczególnie, te następne już są trochę lepiej dopracowane. Też są puste, ale przynajmniej ładniejsze. W sensie nic nie mam do Wierzbowej Zatoczki, ja uwielbiam te miasta z podstawy, te pierwsze i Windenburg, bo są ogromne, są piękne na swój sposób, tylko że no po prostu puste, tak? Bo mamy dzielnicę, gdzie masz pięć, powiedzmy 5 parcel w jednym miejscu tak naprawdę i 3 krzaczki na krzyż i to powinno wystarczyć. No nie wystarcza, dlatego stwierdziłam, że trochę to podrasuję, że tak powiem. Nie będę się bawić w żadne jakieś nie wiadomo jakie budowle i nie wiadomo jakie po prostu tutaj konstrukcje, bo nie umiem, pewnie nie jestem w stanie, nawet przy pomocy tula, może jakbym się bardzo, bardzo, bardzo postarała, to może by mi się udało, ale to nie jest ten etap, a też to trochę chyba nie jest mój styl. Ja tak naprawdę lubię tą grę taką, jaka jest. Gram generalnie bez modów, nie używam modów, nie używam CC, znaczy CC nie używam w ogóle, modów nie używam praktycznie wcale. Kilka jakichś tam małych fiksów. Więc nie będę też wymyślać tutaj nie wiadomo czego. Zobaczymy, jak to z czasem pójdzie. Tak naprawdę po prostu trochę roślinności, trochę ewentualnie huśtawek, grilli i tym podobnych rzeczy, żeby po prostu było trochę żywiej, ale na pewno nie jakieś nie wiadomo jakie budynki i kombinowania, bo to nie jest do końca mój styl. Jeśli chodzi o budowlę, to też pewnie się szybko zorientujecie, że są one dość proste, że tak powiem.
W sensie nie ma też jakichś wydziwianych skosów, ukosów, zaokrągleń budynków stworzonych przy pomocy toola, bo to też nie jest mój styl. Ja lubię takie dosyć proste, nieskomplikowane, że tak powiem, bryły, domy. I lubię po prostu to tak w ten sposób i w ten sposób tworzę. Mam nadzieję, że komuś się to spodoba, może komuś się to przyda. Zresztą ja w ogóle do tego save'a zabierałam się już, żeby was nie skłamać, co najmniej kilka razy, kilka budowli możecie znaleźć u mnie w galerii. Natomiast za każdym razem kończyło się to tak, że zaczynałam, budowałam kilka domów, po czym miałam jakąś przerwę w graniu, bo coś tam, wiadomo, życie, tak, jestem dorosła, mam rodzinę, mam pracę, więc to nie jest tak, że siedzę całymi dniami przed komputerem, niestety, choć bardzo bym chciała. W każdym razie, no, w związku z tym miałam jakąś tam, powiedzmy, przerwę, zdarzały się przerwy nawet dwumiesięczne. Pamiętam, że po którejś aktualizacji właśnie na Discordzie jednym wszyscy się śmiali, wszyscy dawno grali, a ja nagle miałam chyba 2 czy 3 aktualizacje jakby do zrobienia naraz, bo nie miałam wcześniej czasu włączyć gry. No i jak wracałam już do grania, to stwierdzałam, że a ten dom nie do końca, a to coś tam, a zaczęłam, ale wypadłam z rytmu. No i zaczynam hej od początku wszystko jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem teraz, jak już zabrałam się za to po raz kolejny, to jeszcze z wami tutaj na oczach, że tak powiem, świata, to jednak będę bardziej w tym stabilna, że tak to nazwę, i pociągniemy to od początku do końca. To będzie żmudny proces, bo parcel jest wiele, szczególnie w tych pierwszych miastach jest ich po 20 chyba jeden. W Windenburgu też chyba z 24 czy 25, no także jest trochę roboty. Potem <laughs> się śmiałam dzisiaj nawet z kimś, że potem to już jest jak przejdzie się do takiego świata typu z wilkołaków albo z wampirów, to jest chwila, moment, bo to 5 to jak jedna dzielnica w Wierzbowej Zatoczce, więc to 3 dni, raz, dwa i po krzyku. No natomiast trochę roboty jest. Także zobaczymy, jak to będzie wszystko szło. Zastanawiam się, wiecie co, czy pociągnąć na przykład całą Wierzbową Zatoczkę i potem przejść do całej Oazy Zdrój, czy do jakiegokolwiek innego miasta. Jeszcze o tym nie myślałam. Z jednej strony jest to trochę męczące, znaczy męczące, no męczące można tak powiedzieć, że wszystkie budynki są praktycznie w jednym stylu, że tak powiem, no bo ja też tak lubię, tak mi się podoba, jak całe miasto mniej więcej jest w tym samym stylu. No więc powiedzmy w tej Wierzbowej będzie 21 budynków w tej samej, na to samo kopyto, no i zastanawiam się, czy nie będzie to za bardzo męczące, nużące, może tak. Ale z drugiej strony, no jest to jakaś satysfakcja, że skończy się pierwsze miasto, jak się widzi, jak z pustych parcel się nagle zapełnia dzielnica, jedna, druga, trzecia.
No więc zobaczymy. Może będziemy to przeplatać po prostu czymś innym. Może spróbujemy zrobić serię gra podstawowa tylko, albo znaczy lub gra podstawowa plus dodatek, w zależności od tego, w jakim świecie będziemy budować. Wczoraj też jak przestawiałam dzielnicę tą handlową, w sensie też ją upiększałam tak jak tutaj. Niestety zapomniałam tego nagrać, więc jeśli ktokolwiek chce to zobaczyć, to niestety nie ma takiej możliwości, bo w ogóle nie pomyślałam o tym, żeby to nagrać. W każdym razie jak przestawiałam i szukałam czegoś chyba w debugu albo w live edicie, to wrzuciły mi się w oczy te makiety domów i tak sobie pomyślałam, że w sumie to by mogło być dosyć ciekawe, spróbować zrobić taką serię może z gry podstawowej albo z gry podstawowej plus dodatek i zrobić jakby odzwierciedlenie tych domów, które są w debugu. Nie wszystkie oczywiście są warte, że tak powiem, uwagi, albo mamy 5 takich samych domów, na przykład jeśli chodzi o grę podstawową, to te domy na zasadzie Nowego Orleanu w Wierzbowej Zatoczce, to tam jest chyba z 5 takich samych, po prostu. One są dokładnie praktycznie identyczne, mają inny kolor i trochę może inaczej dach, że tak powiem, poprowadzony. Także no to będzie bez sensu, ale podejrzewam, że znajdzie się tam parę innych, więc może warto było coś takiego spróbować zrobić. Ja też mam straszny problem, jeśli chodzi o budowanie starterów albo ograniczanie się, jeśli chodzi o pakiety, bo mnie to po prostu męczy strasznie. Ja strasznie lubię się ograniczać. Strasznie mnie to męczy. Z jednej strony wychodzę z założenia, że no nie po to jest gra, żeby sobie narzucać jakieś restrykcje. Znaczy inaczej, jeśli chodzi o let's playe, to jak najbardziej kocham zaczynać od zera, wszystkie możliwe wyzwania, parceli i tak dalej, okej. Ale jeśli chodzi o budowanie, ja po prostu nie umiem w startery. Nie umiem w startery i nie umiem w ograniczenia pakietów, bo nie wiem, po prostu nie potrafię. Startery udało mi się zbudować 2 już do Wierzbowej Zatoczki. Pewnie na dniach będą filmiki, jakie tylko skleję i dogram dźwięk. Ale no od razu Wam mówię, że wszystkie moje startery, jeśli je zobaczycie, czy będziecie chcieli pobrać, czy cokolwiek, to mają po prostu tylko kuchnię i łazienkę. Bo ja nie jestem w stanie za 20 tysięcy zrobić więcej. Nie wiem, jak ludzie budują, jak są w stanie zbudować startery, w których macie w pełni urządzoną parcelę typu łóżka, nie łóżka, komody, a salon to już w ogóle. No bo te startery, które zbudowałam, to jeden będzie chyba kosztował około 17, drugi około 16 tysięcy. No to teoretycznie jakby jeszcze możecie, wprowadzając się, postawić sobie łóżko i ewentualnie może jakąś kanapę albo coś, żeby było wygodniej. W jednym będzie, że tak powiem, gdzie zjeść, w drugim totalnie nie. Więc jak ktoś inny jest w stanie to zrobić, nie wiem, podziwiam, szanuję, naprawdę. <laughs> Od razu ostrzegam, że w moich nie będzie można. Także żebyście byli ewentualnie przygotowani. Tutaj, jak widzicie, skończyłam upiększać ulicę, przechodzę dalej. Części filmików też nie zobaczycie, może Wam się w pewnym momencie rzucić w oczy, że przeskoczyliśmy w zupełnie inne miejsce, a nie widzieliście całości, ale stwierdziłam, że kręcenie Wam przez pół dnia i pokazywanie Wam, jak ustawiam każde pojedyncze drzewo, każdą pojedynczą trawę jest bez sensu. Widzicie z grubsza jakby założenie, jakie jest, czyli upiększenie tych tutaj kawałków trawy przed każdą działką i poustawiałam dość sporo drzew naokoło i też jakieś krzaczki, że tak powiem, między parcelami, bo jest strasznie pusto. Fakt, że tutaj z tej strony akurat co teraz, że tak powiem, buduję, w sensie mam jakby otwartą działkę, to między tymi dwiema parcelami jest dość mało miejsca, ale udało mi się tam wsadzić kawałek trawy i kawałek jakiegoś krzaka, żeby nie było tak pusto. Tam z drugiej strony też jest dość wąsko i jest taka ścieżka jakby. I tam był większy problem, ale jakieś tam drzewo, trawka zawsze się zmieści. <laughs> Zawsze można to trochę zmniejszyć i coś dorobić ciekawego innego. W każdym razie, no nie wiem, potrzebowałam, żeby tutaj, bo zresztą już widzicie pewnie różnicę, że jest troszeczkę lepiej, troszeczkę przyjemniej się na to patrzy po prostu i <laughs> te simy chodzące wokoło nie będą po prostu wszędzie miały pustej przestrzeni i nie będą miały, że tak powiem, nic innego do roboty. Jedyne co, to jeszcze nie zobaczycie też, jak są zmienione te kawałki trawy tam przy tej jakby głównej ulicy, że tak powiem, bo tak naprawdę było to dokładnie to samo, czyli trochę krzaczków, tam chyba jeszcze z dwóch stron ustawiłam dwa takie jakby śmietniki, żeby to było takie trochę żywsze i trochę bardziej naturalne, wiecie, jakiś wywóz śmieci czy coś takiego. Także one też tam stoją. I tyle. No niestety nie dało się nic postawić na tej trawie tam w ogóle na środku, na tej dzielącej ulicę. No ale chyba jakoś przeżyjemy. I nie próbowałam tam stawiać nic z drugiej strony rzeki, bo uznałam, że aż tak daleko ja nie zaglądam. Nie wiem jak wy, ale no ja w sumie robię save file. O mamo, dobry początek. Głównie dla siebie tak naprawdę, jeśli wam się spodoba, to spoko. Jak nie, to bardzo mi przykro. Ale no robię to dla siebie, tak, bo to ja głównie będę na tym grała. Jeśli wam się to przyda, no to super, jak najbardziej. Będziemy się zastanawiać, co dalej. Tutaj przerzuciłam się na inną działkę i postanowiłam trochę zrobić porządek z tym ogródkiem, że tak powiem, co tam jest. Bo tutaj też podejrzewam, że powstanie jakaś na tej dużej parceli. Myślałam o dwóch domach najpierw, ale w sumie mnóstwo ludzi tak robi. Znaczy nie jest to nic złego, jak najbardziej, ale stwierdziłam, że może zbuduję tutaj, to jest też duża parcela, może jakieś centrum rekreacji, jak nam doszło z razem raźniej, albo coś w tym stylu. Więc ten ogródek tutaj trzeba by trochę podrasować, że tak powiem, żeby mniej było do postawienia tam, żeby znowu nie stawiać grilla na jakiejś parceli albo czegoś takiego, to będzie stał tu na końcu. W międzyczasie też widzieliście, jak się zaplątałam z tulem. Słuchajcie, tul ma coś takiego do siebie, że generalnie łatwo się przestawia wiele obiektów na raz, ale są takie obiekty typu stół z krzesłami na przykład. Albo ta doniczka z tym drzewem, że zaznaczasz tylko doniczkę, a nie obie rzeczy i jakby tylko doniczkę przestawiasz, a ta druga rzecz przestawia się automatycznie. I ja o tym ciągle zapominam i walczę po prostu jak szalona czasami, bo zaznaczam wszystko, jakby kilka obiektów naraz, próbuję kilka obiektów naraz przestawić, a się okazuje, że to wcale tak nie działa. No, tu oczywiście jeszcze zwariował mi Richard w międzyczasie, także no wybaczcie, ale próbuję.
Także tyle chyba tak naprawdę, co miałam Wam do powiedzenia na dobry początek. Mam nadzieję, że pierwszy filmik przypadnie Wam w miarę do gustu i spotkamy się przy okazji następnego. Następny będzie pewnie już budowlą z Wierzbowej Zatoczki, pierwszym może starterem. Zobaczymy, jak uda mi się to wszystko ogarnąć. I życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.